Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj 15 paczek z ikoną. Zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, co wy trafiliście, bo naprawdę oddawało niesamowicie. Jeżeli chodzi o live'ika, prawdopodobnie między 18 a 20 startujemy. No dobra, no to lecimy, moi drodzy, kolejna paka z ikoną i zerknijmy, bo mamy PO. Uuu, to musi być Gianluca Zambrotta. Uwaga, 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 jeżeli tak, to jest kolejny spektakularny traf. Tak, Zambrotta. Bardzo ładnie, bardzo ładnie, słuchajcie. Zambrotta ogarnia gierkę. Zambrotta, wszechstronność przeogromna. 700 tysięcy końców Gianluca Zambrotta, słuchajcie. No i on ma 4 na 5, LOPO. Top, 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 top. Zobaczmy, kolejna paczka z ikoną. I to wygląda na jakiegoś dzika i tym dzikiem będzie Nemanja Vidić. Co się dzieje dzisiaj? Ej, ja nie wiem, czy to nie jest zbugowane, bo naprawdę leci więcej lepszych ikon niż tych słabszych. No nie wiem, na około 10 ikon, słuchajcie, poleciał jeden słaby. A tu widzisz, to znowu jest 500 000 plus. Dobra, no to proszę Państwa, lecimy. Kolejna paczka z ikoną. Zerknijmy. Jakieś bydle znowu. Wygląda mi na Vidicia, ale nie, to jest Anglia. Ty, no to... A Ferdinand? Czy to mógł być Ferdinand? Nie, chyba nie, nie wygląda na Ferdinanda. Campbell! To może być Campbell. Tak, Sol Campbell! O mój Boże! Co tu się dzieje z tymi ikonami? Matko jedyna, Campbell też prawie 500 000. Nie ogarnąłem. Moi drodzy, paczka z ikoną, no i szukamy tutaj czegoś spektakularnego. No i patrzymy, jest SPO, jest Rumunia, Hagi. I teraz pomyślmy, czy Hagi na tym etapie gry będzie zły. Za momencik się przekonamy, nie wiem jakiego wartość. Ma power shoty, Hola, hola. Gheorghe Hagi ma, słuchajcie, power shota, więc jak najbardziej okej. 700 tysięcy końców, właśnie tak coś czułem, że ten Hagi, no będzie OP. Nice, let's go, let's go. No i moi drodzy, kolejna paczuszka z ikoną wjeżdża na rejony i ta ikona to kierunek napastnik, Ukraina, no to już nie będzie, słuchajcie, karta jak Gheorghe Hagi, którego wartość była na poziomie 700 tysięcy. Tutaj zdecydowanie gorzej. Andriy Szewczenko, overall 88, ale chyba wiele pozostaje nam do życzenia. Ten traf, niestety, niestety. Andriy Szewczenko. 450 tysięcy, chociaż powiem wam, on ma też power shoty. Okej, złote i do tego fineski szare. 450 tysięcy.
Chyba nie doceniliśmy Andrija Szewczenki. My otwieramy kolejną ikonę, no i zobaczymy teraz. No byliśmy, słuchajcie, na Ukrainie. Byliśmy, słuchajcie, w Rumunii, a teraz jedziemy do Serbii i Serbia to jest jak najbardziej okej, bo Nemanja Vidić ogarnia gierkę, obowiązkowy cień. I jazda 500 000, powiem wam, że na razie ta ikona oddaje 3 karty na poziomie 400, 500, 700 tysięcy. Rewelacja, rewelacja. A teraz, moi drodzy, otwieramy paczkę za 200 tysięcy końców jako przerywnik i w tej paczce za 200 koła. Moi drodzy, PS Egipt i proszę bardzo, proszę bardzo, Mohamed Salah. W ogóle nie wiem, czy wiecie, jeżeli ktoś ma wymiennego Salaha, to warto zwrócić na jego cenę. No i ja też jestem poniekąd ofiarą tego, co się wydarzyło, bo słuchajcie, Mohamed Salah aktualnie kosztuje jakieś 150-160 tysięcy. Ja go kupowałem za 200 chyba 30, więc dramat. Tutaj jeszcze inform oprócz tego Salaha w duplikacie. Bez historii jest Rafinha. Z tych ciekawszych kart pionierzy na wypożyczenie, no to na pewno Duran, którego grywalność jest naprawdę na niezłym poziomie na tym etapie. No i w drugim, słuchajcie, nieco gorzej niech będzie Alex Baena. Moi drodzy, już ikonka. I zobaczmy. Kolejna paka z ikoną. Czy tu będzie coś spektakularnego? SP Anglia. Tu jest potencjał, słuchajcie, tu jest potencjał. Tylko pytanie kto? Chyba tylko Scholes by nie oddał. A jest Lampard, który jest optymalny. Okej. Lampardzik to też jest karta warta chyba jakieś 300k plus, tego co kojarzę. Zaraz zobaczymy, potwierdzimy to ceną. O, przepraszam. 600-700 tysięcy Frank Lampard. Nice, okej. On też ma power shoty, co jest bardzo dobre dla tego Lamparda. No, trzeba oddać padika. Dobra, no i teraz słuchajcie, ikona. Patrzymy. Na razie dosłownie każda ikona oddała, co jest zaskakujące, jest Hagi. 600-700 tysięcy Georgia Hagi, power shotiki. No jestem pod wrażeniem. Nie wiem, czy był w ogóle jakiś traf poniżej pół miliona. No w sensie może jakiś tam pojedynczy, ale i tak grywalny, więc ten Szewczenko chyba 450 tysięcy. Hagi jak najbardziej git. No to popatrzmy, gdzie tym razem powędrujemy. Mamy SP i Anglię, okej. Wiemy, że tutaj jest potencjał na coś dobrego. Anglia, ikona. No i teraz pytanie, czy to będzie... Nie, to nie będzie Lampard, to będzie Scholes. To będzie chyba w końcu ta ikona z cyklu niegrywalna. Ale za momencik się przekonamy. Zobaczmy. Zobaczmy, zobaczmy, ile ten Scholes kosztuje. Ale chyba nie zobaczymy.
I Paul Scholes ćwierć miliona. No, użytkownika, no to sprawdźmy. Proszę Państwa, co się tu podzieje? Mamy problemy techniczne, ale jest SIO Holandia, to nie może być Van Dijk, to musi być Koeman. Prawda? Czy nieprawda? Zaraz zobaczymy. I ten Koeman, powiem wam... Tak, to będzie Koeman. Jest okej. Koeman jest absolutnie okej. Obowiązkowy cień i te rzuty wolne oddają. Wydaje mi się, że Koeman też do tanich nie należy. Tak jest. Koeman ponad 400 koła. Dawaj elegancką ikonę i zobaczmy, co tym razem się tutaj nam wydarzy. Jest NK. O mój Boże! Czy to jest klątwa Iana Rusha? Wszystko wskazuje na to, że tak. Tragedia! Tragedia! Ian Rush. O Boże, jeszcze w koszulce United. No w sumie piłkarz adekwatny do aktualnej formy United, tak. I zobaczmy, moi drodzy. Kolejna paczka, mamy LP i Czechy. Teraz tak, to jest Paweł Nedved. To jest karta, która ma power shoty, to jest karta, która ma SPO, jeszcze tam jakąś inną pozycję, ale tego Czecha najlepiej wykorzystać właśnie na pozycji SPO. Z uwagi na te power shoty, wartość w okolicach 300 tysięcy jest ok, ale mogło być lepiej. W niedzielę gram. I kolejna paczka z ikoną, a w niej SPD Fra... Czy Vieira ma SPD? Jeżeli nie ma, to i tak jest dobrze, bo może być Petit, Makelele i każdy z nich ogarnia gierkę. I jest Claude Makelele, Claude Makelele, Claude Makelele. Wydaje mi się, że jak najbardziej gisio. No i teraz zobaczmy, ile taki Claude Makelele kosztuje, bo od zadań defensywnych. O pierunie! 1 200 000! Big W. Co się dzieje? Serio? Tak, dobra, to są nagrody za 9 winków. <clears throat> No to zobaczmy, 10 razy 82 plus, a w środku mamy, moi drodzy, LP Hiszpania i Bundesliga. To będzie pan Grimaldo, okej. Okay. I do tego show, a więc podwójny walkoucik, o tyle dobrze. O tyle dobrze. Jest też karta specjalna, okej. Jak wymienny, to zawsze spoko. Barcelona. No i oczywiście jest wielki Robercik Lewandowski. 88 overall. Jesteśmy, ale nie jest za dobrze. 87 hero, a po tym ikona, więc tutaj naprawdę teraz będzie dobry kontencik, ale Norwegia na Elono, to wiemy jedno. John Arne Riise, karta niby ok, ale czegoś tam brakuje. Myślę, że jak będzie jakaś ewolucja, to przyszłościowo może coś z tego Johna Arne Riise będzie, ale na ten moment jeszcze nie. Przechodzimy do paczki z ikoną 88 max, no i popatrzmy, czy tu będzie lepiej.
Eneczka Niemcy. Miro Klose, czyli pół miliona plus. Pół miliona plus, myślę, że nie można narzekać, mogło być na pewno gorzej. Mirek, solidna persona, ciekawe playstyle, no i w najnowszej odsłonie wszystko wskazuje na to, że ogarnia gierkę. Ogarnia gierkę. Miro Klose, Niemiec, wartość pół miliona. No i moi drodzy, przechodzimy do kolejnej paczki z ikoną. Błyskawicznie ją otwieramy i mamy napastnika. Tylko Trezeguet mi przychodzi chyba do głowy. A to była jakaś babka. Kto to jest? Czekaj. Pichon. Nie jestem w stanie powiedzieć nic o tej kobiecie. Nie znam jej gwiazdek, nie znam jej playstylu i żadnych i do tego nie wiem, jaka jest wartość. Ale Pichon warta ponad 400 koła. Paczka z ikoną, kolejna próba. I zobacz, aha, to jest paczka z Hero teraz, okej. Pomyliło mi się. Dobra, tutaj będzie, słuchajcie, no wiadomo kto, Berbatow, słuchajcie, Berbatow wjedzie na rejony i ten Berbatow pójdzie na przypałkę na ikonę.